Cześć, dziś razem z firmami Asus i Corsair pokażemy Wam podkręcanie kart graficznych. Nowoczesne karty można bardzo łatwo przyspieszyć, a producenci wręcz nas do tego zachęcają, tworząc serię produktów specjalnie z myślą o podkręcaniu. Jeżeli potrzebujesz większej wydajności, chcesz wykorzystać swój sprzęt na maksa albo po prostu nauczyć się czegoś nowego, ten film jest dla Ciebie. Pamiętaj, że wszelkie modyfikacje robisz na własne ryzyko.
Przyspieszanie pokażemy na przykładzie testowego komputera, który złożyliśmy na potrzeby szkoły podkręcania. Ogólne zasady dotyczą jednak wszystkich kart graficznych. W naszym komputerze użyliśmy podkręconego procesora Core i7 2600K, płyty głównej Asus, 8 GB RAMu i karty graficznej Asus Radeon HD 6950. Zanim przystąpisz do podkręcania, musisz się odpowiednio przygotować. Przede wszystkim trzeba sprawdzić zasilanie karty. Dodatkowe wtyczki zasilające muszą być podłączone, najlepiej bezpośrednio do zasilacza. Sam zasilacz musi mieć odpowiedni zapas mocy. Do komputera z jedną podkręconą kartą graficzną wystarczy porządny zasilacz o mocy około 500 W. Użyty w naszym zestawie Corsair GS800 spokojnie zasiliłby nawet trzy takie karty. Podkręcone podzespoły wydzielają więcej ciepła, zatem trzeba się zatroszczyć o dobre chłodzenie. Sprawdź, czy nic nie blokuje dostępu powietrza do wentylatora i czy pokłady kurzu nie blokują przepływu powietrza przez radiator. Trzeba też zadbać o dobry obieg powietrza w całej obudowie. Kiedy zatroszczysz się o zasilanie i chłodzenie karty, możesz zgromadzić potrzebne do podkręcania oprogramowanie. Niezbędny jest program diagnostyczny gpu-z. W głównym oknie można znaleźć informacje o modelu karty graficznej i jej taktowaniach. Druga zakładka pozwala monitorować na żywo parametry działania karty, również najważniejsze, czyli temperaturę i prędkość wentylatora. Poza programem diagnostycznym przyda się taki, którym można zmieniać taktowania i zwiększyć wydajność. Najlepiej wykorzystać program dostarczany przez producenta naszej karty. W przypadku Asusa jest to program smartdoctor. Do kart Radeon można też użyć wbudowanego w sterowniki programu Overdrive. W podkręcaniu chodzi o zwiększanie wydajności. Żeby wiedzieć, czy rzeczywiście się zwiększa, musimy najpierw ją zmierzyć. Do tego służą testy wydajności, takie jak 3D Mark 11. Nasz komputer otrzymał 5200 punktów w teście 3D Marka 11 Performance. Wiele gier również ma wbudowane narzędzia do pomiaru wydajności. Narzędzie wbudowane w grę Metro 2033 automatycznie przeprowadza test 3 razy, po czym wyświetla średnią liczbę klatek na sekundę. Podnoszenie wydajności naszej karty zaczniemy od nietypowej przeróbki.
W kartach Radeon HD 6950 można zmienić BIOS, czyli fabryczne oprogramowanie, i odblokować dodatkowe jednostki obliczeniowe. Procedura jest skomplikowana, ale jest szczegółowo opisana w poświęconym temu artykule na PCLabie. Po wybraniu przełącznikiem zapasowej kości BIOSu i wgraniu oprogramowania od wyższego modelu otrzymujemy kartę, która prawie niczym nie różni się od modelu HD 6970. Zwróć uwagę na zwiększoną liczbę jednostek obliczeniowych wyświetlaną w oknie gpu-z w polu Shaders. Jeśli wszystko działa jak należy, to możesz zabrać się za podkręcanie odblokowanej karty. Procedura jest prosta. Najpierw zwiększaj taktowanie procesora graficznego, a potem pamięci. Można zacząć od większych kroków, około 10% fabrycznego taktowania. Po każdym przyspieszeniu trzeba sprawdzić stabilność. Najlepiej to zrobić testami wydajności lub grami, w które najczęściej grasz. Jeśli nie zauważysz żadnych zakłóceń obrazu, to znaczy, że wybrana częstotliwość jest stabilna. Wtedy możesz dalej podnosić taktowanie. Wyższe napięcie zasilania pozwala na ogół osiągnąć jeszcze wyższe taktowania. Napięcie można zwykle podnieść o około 10% bez negatywnych objawów. Pamiętaj, że tylko podnoszenie napięcia przy pomocy oprogramowania pozwoli Ci zachować gwarancję. Modyfikacje fizyczne zawsze powodują jej utratę. Po kilkudziesięciu minutach klikania i patrzenia na testy wydajności ustaliliśmy stabilne taktowania 960 MHz dla rdzenia i 1450 dla pamięci. Po takim przyspieszeniu nasz komputer osiągnął 6100 punktów w 3D Marku 11, czyli prawie 20% więcej niż przed odblokowaniem i podkręceniem. Podobnie wzrosła liczba klatek w Metro 2033. Podczas wszystkich testów wydajności zostawialiśmy uruchomiony w tle program gpu-z. Dzięki temu mogliśmy monitorować temperaturę i prędkość wentylatora. Jeśli temperatura rdzenia nie przekracza 90 stopni, to nie masz się czym martwić. Jeżeli karta się przegrzewa, to spróbuj ustawić obroty wentylatora ręcznie. Pamiętaj, że podkręcanie to czynność hobbystyczna. Wymaga od Ciebie entuzjazmu i wytrwałości. W zamian możesz wiele się nauczyć o sprzęcie komputerowym i umilić sobie korzystanie ze swojej maszyny.
To już wszystko w tym odcinku. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, zajrzyj do pierwszego artykułu o szkole podkręcania. Znajdziesz tam dużo więcej informacji na temat, który przedstawiliśmy w tym filmie. Do zobaczenia następnym razem. Spróbujemy, zobaczymy, może się uda. Cześć, dziś wspólnie z firmami Asus i Corsair pokażę Wam nowoczesne karty. Dobra, jeszcze. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. A dobra, bez sensu. Chcesz wycisnąć ze swojego sprzęta. Sprzęta. Ta. Nie no, to może tak zrobimy, bo taki podkręcanie w stylu kiepskich, co nie?